Cześć Doda.
Hej!
Jak tam nastrój?
Bardzo dobrze. Już teraz mi emocje opadły, bo pierwsze wywiady były tragiczne.
Dlaczego?
Nie, dla mnie, bo ja jestem perfekcjonistką, nie mogłam zdania sklecić, bo, yy, bo wiesz, bo tyle emocji od razu prosto ze sceny na, na wywiady, a głową byłam jeszcze na scenie.
Uuu, zobacz, jaka energia. A ja uważam, że każdy twój wywiad jest naprawdę ikoniczny i świetny.
Yy, no też tak uważam, ale wiesz, dużo od siebie wymagam i też chcę każdemu dziennikarzowi dać yy, na poziomie wszystko tak samo dobrym.
A ten perfekcjonizm tak na co dzień w życiu pomaga czy przeszkadza?
Mi pomaga, bardzo. Nie jestem abnegatką, nie jestem leniem, yy, nie jestem ignorantką. Cały czas się rozwijam fizycznie, mentalnie, duchowo. Bardzo mi pomaga.
No właśnie, a powiem ci, że martwi mnie to, że zbliża się premiera twojego serialu, bo to oznacza, no martwi mnie to, bo powiedziałaś, że będziesz tak pomału wyciszać swoją karierę, no więc myślę, że to nie tylko mnie martwi i zastanawiam się, czy podtrzymujesz to.
Tak.
Ale przecież ty jesteś takim zwierzęciem, przepraszam, że tak powiem, scenicznym, no i wiesz.
Nie, ja, ja też jestem, ja też tak uważam, że jestem zwierzęciem scenicznym, ale każde zwierzę i przechodzi na sen zimowy albo odpoczywa, kuli się do swojej norki, nie jest cały czas na polowaniu.
A myślisz na przykład, że może po prostu zmienisz jakoś swój wizerunek i powrócisz w innym, wiesz, wydaniu czy coś?
Nie, bo to była kalkulacja z mojej strony, nienaturalne zachowanie. Ym... Ja po prostu chcę znaleźć radość, wiesz, w, w innych życiowych schematach. To już wyczerpałam, to mi dało ogrom satysfakcji i już nic mnie tu więcej nie ekscytuje i nie czeka.
To na czym będziesz chciała się skupić, e, gdy zakończysz swoją drogę artystyczną?
No przede wszystkim na życiu. Na życiu, które mi gdzieś umknęło.
Okej, czyli taka po prostu codzienność.
Ja myślę, że tak, bo taka proza jest bardzo, bardzo cenna i mnóstwo artystów, jeżeli przejrzysz ich właśnie filmy dokumentalne po wielu latach kariery, jak już zasiadą na tych fotelach jako starsi ludzie, żałuje jednego, że nie robiło prostych rzeczy, że nie spędzało czasu z rodziną, że nie zwiedziło świata, że ciągle w trasie. O nie, ja nie chcę e, dochodzić do takiej konkluzji, do takich wniosków.
To jest piękne, naprawdę, co mówisz, że czasami umykają nam właśnie takie zwykłe, prozaiczne rzeczy. No życzę ci, abyś odnalazła się. Oczywiście, no jeszcze tej kariery nie kończysz, więc myślę, że będziemy rozmawiać e, nieraz. A czy w ogóle zdjęcia do tego serialu, no to były dla ciebie jakieś ciężkie momenty?
Nie, nie były ciężkie. Znaczy, to, wiesz, no nagrywaliśmy też w momencie, kiedy ja mia- byłam w trakcie mojego rozstania yy, i to takiego dosyć yy, nieeleganckiego ze strony mojego byłego partnera, yy, z tymi oświadczeniami i z tym wszystkim, więc to było do, dosyć dla mnie takie szokujące i niesmaczne. Yy, natomiast yy, tak poza tym same zdjęcia były wspaniałe i ten okres nagrywania tego filmu yy, nie obejmował tylko tych, tych powiedzmy trzech miesięcy, tylko prawie no rok.